Spektakularne upadki polskich milionerów. jeden. Piotr Osiecki. Piotr Osiecki, prezes i założyciel windykacyjnego giganta GetBack, przeżył spektakularny upadek w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy okazało się, że jego firma była piramidą finansową opartą na fałszowaniu sprawozdań i manipulacjach giełdowych. Upadek GetBack spowodował straty ponad dwa i pół miliarda złotych dla tysięcy inwestorów. Osiecki został aresztowany, a cała afera ujawniła patologię na polskim rynku finansowym. dwa. Marcin Pilchta. Marcin P. to symbol piramidy finansowej, którą stworzył pod nazwą Amber Gold. Obiecując klientom nierealnie wysokie zyski z lokat w złoto, w szczytowym momencie działalności zgromadził ogromne środki. W dwa tysiące dwunastym roku jego imperium upadło, powodując straty ponad osiemset pięćdziesiąt milionów złotych dla niemal dziewiętnastu tysięcy oszukanych Polaków. Marcin P. został skazany na wieloletnie więzienie, a jego sprawa stała się synonimem braku nadzoru finansowego. trzy. Roman Kluska. Twórca potężnej polskiej firmy informatycznej Optimus przeżył osobisty i biznesowy dramat, gdy w dwa tysiące drugim roku został dramatycznie zatrzymany pod fałszywymi zarzutami oszustw podatkowych. Mimo że po latach walki sądowej został w pełni uniewinniony, publiczny areszt i blokada aktywów skutecznie doprowadziły do upadku i zniknięcia z rynku jego technologicznego imperium.